Cześć. Mam nadzieję, że już wiecie, że ja nie jestem ani vlogerem, ani youtuberem. Nie umiem montować filmów, nie umiem ich nagrywać. Nie jestem też ani dietetykiem, ani trenerem osobistym. Także bądźcie wyrozumiali. Dzięki.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be
Cześć, dzień dobry. Czwartek, godzina 8 rano, dzień diety 32. Co było wczoraj jedzone? 800 gramów szynki, czyli 800 kalorii. Około kilogram tego mojego deseru, jogurt naturalny, twaróg, galaretka. To jest około 500 kalorii. No i około kilograma galaretki to jest 100 kalorii, czyli 600 plus 800, 1400 kalorii. Natomiast spaliłem 1400 na życie, 1200 na spacer, 16 km i 400 ćwiczenia i sauna, czyli 3000 spaliłem. A przyjąłem 1400? To 1600 na minusie. Ważenie tabletki, idziemy do pracy. 71,4. Cześć, dzień dobry. Ja niedawno wróciłem z pracy i zaraz będziemy przygotowywać deser. Wędlinę już zjadłem. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z tego, że zdecydowałem się wprowadzić nabiał do mojej diety. No bo to jest chyba najprzyjemniejsza część dnia. Ten deser z twarogiem, z jogurtem naturalnym, galaretką, sosami jest mega. Tego nie da się opisać, musicie sobie to zrobić. A ja się popodciągam i zaraz robię. I zrobię od razu porcję na 2 dni, bo nie chce mi się codziennie przygotowywać tego samego, więc na 2 dni jest spoko. Ale najpierw podciąganie.
Szybki kurs gotowania. Twaróg. Erytrol. Sos trec. 0. Białko z kolagenem. Aromat. Galaretka 0. Zajebiste. To jest porcja na 2 dni jak coś. Mniej niż 1000 kalorii cała porcja. Więc 500 kalorii na dzień. Smacznego.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Cześć. Dzisiaj będzie o tym przyjacielu za mną. Drążek do podciągania. Widzicie go w filmie codziennie, ale jeszcze o nim nie mówiłem, także może dzisiaj trochę opowiem. Po pierwsze, może trochę omówimy Jak zamontować, gdzie kupić, ile kosztuje, co za ile. Więc tak, na Allegro kosztuje pomiędzy 170 a 200 zł. Linki w opisie dam. Żeby go zamontować, potrzebujecie kotwy. Takie kotwy. I to najlepiej takie 10-centymetrowe, grube. Linki do nich też dam w opisie. 8 sztuk potrzebujecie. No i potrzebujecie bardzo dobrą wiertarkę z udarem, z dobrymi wiertłami do betonu SDS. Bo ja na przykład próbowałem to wkręcać, znaczy dziury wiercić pod te kotwy taką akumulatorową wiertarką Boscha za 600. I chociaż miała udar, to zajechałem silnik, nie wiem. Szczotki były do wymiany, silnik. No nie wiem, tam naprawa wyszła chyba ze 150 zł, także nie polecam. A za 150 zł na Allegro możecie kupić bardzo silną taką wiertarkę kablową o dużej mocy, która sobie z tym spokojnie poradzi. Jak chcecie, to link do takiej wiertarki też mogę podrzucić. Ja mam taką dosyć fajną sobie kupiłem i niedrogą pod właśnie takie prace. No i co? Wiercimy 8 dziurek, dajemy kotwy i możemy się podciągać. To może druga rzecz, jak się podciągać. Po pierwsze, ja mam bardzo delikatne dłonie. I nie wiem, czy zobaczycie, ale jak się podciągam, to od razu mi się tutaj robią takie bardzo bolące odciski. Dlatego na przykład bez rękawiczek to nie jestem w stanie się podciągnąć więcej niż 5 razy, bo mnie dłonie bolą. A jak się podciągnę 5 razy bez rękawiczek, to później parę godzin, no czasami parę dni mnie bolą dłonie i mam odciski na tych dłoniach. Dlatego konieczne są, przynajmniej w moim wypadku, rękawiczki. I rękawiczki możemy używać różne. Możemy używać zwykłe zimowe. Możemy używać kolarskie. Możemy używać takie z Action. Nie pamiętam za ile, pewnie jakieś 6 zł.
Albo możemy używać profesjonalne Bushido. Te to kosztowały, nie pamiętam, chyba z 7 dych. Też dam do nich link. I one są naprawdę genialne. Tylko mają jedną wadę. A i na początku, jak je kupiłem, to były to bardzo sztywne. I pierwsze 2 tygodnie bardzo źle mi się w nich ćwiczyło. W nich można robić wszystko tak naprawdę. Podnosić ciężary, podciągać się, wszystko. I dopiero po 2 tygodniach mniej więcej ta guma i całość się zrobiła taka giętka. One mają tutaj takie pasy, które mnie osobiście denerwują. Bo zanim ja założę te rękawiczki, zapnę poprawnie pasy, to w przypadku tych drugich z Action za 5 zł to już skończę ćwiczyć. Więc po prostu zazwyczaj nie chce mi się ich nakładać, zawiązywać pasów, bo dłużej trwa. Dłużej trwa, kurczę. Nie umiem tego zapiąć, a odwrotnie. Bo dłużej trwa zapięcie rękawiczek niż samo ćwiczenie. No ale dobra, mamy. Teraz jak ćwiczymy? Jest kilka sposobów. Możemy się podciągać tutaj na zewnątrz, z tym, że to jest bardzo ciężkie. Ja na przykład nie jestem w stanie tego ćwiczenia tak wykonywać, bo mam za słabo rozwinięte mięśnie. Możemy tutaj się podciągać. To jest poziom średni, ale też jest ciężki. A możemy się podciągać tutaj. I tutaj jest poziom bardzo łatwy i ja się tylko tak podciągam. Maksymalnie na tym dochodziłem do 20 podciągnięć, a na tym to pewnie nie zrobię 3. O, nie zrobię nawet jednego, bo nie mam siły, żeby to zrobić. Na tym może się uda. Ale też jest ciężko. Najłatwiej jest tutaj. To jest poziom najłatwiejszy. Ja tylko na tym dam radę niestety. Dobra. I Co mogę powiedzieć więcej? Na co jest dobre podciąganie? No wszystkie górne partie, biceps, ręce, przedramiona, klatka. To jest naprawdę świetne. I tak naprawdę taki drążek to jest bardzo dobry, no bo 170 zł, pewnie z kotwami 200. Nie zajmuje w ogóle miejsca, no bo wisi sobie na suficie, nie przeszkadza. Zawsze można jeszcze coś podwiesić. Ja sobie worek bokserski tu wieszam. Można też, nie wiem. Niektórzy na przykład jak mają jakiś rowerek czy steperek, to tam ubrania wieszają. To tutaj też można powiesić ubrania, jak nie chcecie się podciągać. Tak na wieszaku, nie? <laughs> Żartuję oczywiście. Znaczy, nikt wam nie zabroni. No, ale w ogóle kiedy kupić sobie drążek i jak zacząć się podciągać? Po pierwsze, znajdźcie sobie gdzieś na świeżym powietrzu jakiś drążek i idźcie zobaczyć, czy jesteście w stanie zrobić takie jedno podciągnięcie, nie? Jeżeli jesteście w stanie zrobić takie jedno podciągnięcie, to zamawiajcie drążek, montujcie i ćwiczcie. Ja na przykład zamontowałem sobie w korytarzu, że jak przychodzę z pokoju do kuchni czy z powrotem, no to przynajmniej wcześniej tak miałem, że za każdym razem jak przychodziłem, to próbowałem to jedno podciągnięcie zrobić, tak? I dopiero jak... A, bo w ogóle na początku nie dałem rady zrobić żadnego podciągnięcia, ale to jeszcze nie miałem drążka. No ale wtedy też ważyłem 112 kilo i nie miałem siły w ogóle. To wtedy codziennie robiłem pompki i codziennie podnosiłem sztangę. No i byłem na diecie. I dopiero jak schudłem, nie wiem, do 90, może do 80 kilo, nie pamiętam. To, i raz w tygodniu, czasem dwa razy w tygodniu, a czasem jak widziałem gdzieś drążek na świeżym powietrzu, to chodziłem na ten drążek i patrzyłem, czy już jestem w stanie się podciągnąć. No i przez kilka miesięcy nie dałem rady. Ale pewnego razu zachodzę, już tam schudłem, nie wiem, te 30 kilo, codziennie robiłem pompki, codziennie podnosiłem sztangę i zachodzę i się podciągnąłem. Jeden raz.
I to mi wystarczyło. Wtedy postanowiłem, dobra, to jest ten moment. Teraz kupuję drążek i będę codziennie się podciągał tyle razy, aż będę dał radę zrobić 2 podciągnięcia. I sobie zapisałem cel, że po roku będę robił 10 podciągnięć na tablicy w łazience. 10 podciągnięć to robiłem po, nie wiem, 2 miesiącach od zawieszenia tego drążka. Wyobraźcie sobie, facet, który przez 33 lata ani razu się w życiu nie podciągnął, to zrobił progres w ciągu 2 miesięcy od jednego podciągnięcia do 10. A później w przeciągu roku do 20. Teraz też sądzę, że nie wiem, nie chcę rzucać jakichś słów na wiatr, ale myślę, że miesiąc, może dwa i powinienem dojść do 20 podciągnięć. No. Taką mam nadzieję. Przynajmniej taki jest plan. A jak nie, to za rok będę robił 20 podciągnięć. No. To o drążku chyba tyle. Kotwy. Link na Allegro do drążka w opisie pod filmem. Na początek rękawic nie musicie żadnych, mogą być zimowe, do lepienia bałwanka. I co? Trenujcie. No ja uważam, że drążek to jest taki must have. A i miałem jeszcze wcześniej taki drążek rozporowy, taki, co się we framugę wstawia. Ale ja mam, a to trzeba mieć framugi takie metalowe albo betonowe, a ja takich nie mam, ja mam takie plastikowe i nie mogłem tego zamontować. Zresztą uważam, że to badziewie. Nie kupujcie takiego. Kupcie taki i kotwy i ćwiczcie porządnie. Ja idę robić brzuszki. Pa.
Zawsze będzie taki, co ci chętnie powie, że źle myślisz, że źle czujesz, źle walczysz o swoje. Zawsze będą tacy, którym nie pasuje to, co mówisz, to, co piszesz, jak swój świat kreujesz. Będą tacy, co powiedzą, miny głupie stroisz, krzywdy źle pamiętasz, wymyślasz, pierdolisz. Popatrz jednak na to z nieco innej strony. Oni tylko patrzą zza swojej zasłony, tak, by nikt nie widział. Stoją, podglądają, a ty gnasz do przodu i choć ubaw mają, kiedy się przewrócisz, zranisz się w kolano, to to ty wciąż idziesz, a oni zostają w jednym ciągle miejscu, za swoją firaną. Autor Monika Konefał.